Hejka, dzisiaj taki trochę głupi odcinek, bo chciałam już to dawno nagrać, ale dobrze, że tego nie nagrałam. Ale z drugiej strony jest taka informacja, czy chcielibyście taki konkurs, gdzie właśnie do wygrania, jak widzicie, wybieracie swojego własnego Mystixa, już mam tutaj osobę prawie na 200 i będziecie mieć własny level 200 swojego ulubionego Mystixa i konkurs polegałby na tym, inaczej myślę, czy ja nie chcę mieć czegoś takiego jak intro, ale po filmie jest takie coś typu dziękuję za oglądanie, jakaś muzyka, coś w tym stylu, ja nie mam tego pojęcia, jak się to nazywa. Intro jest na początku, a pod koniec coś. I można wybrać, ja dopiero jestem w czasie robienia tych leveli, więc trochę to potrwa jeszcze. Ale to, co chciałam wam pokazać, to to jest takie, no wilk. Nie ma kompletnie nic. Okej, rozumiem, wilk to wilk, dobra. Lis. Jakieś informacje? Nie. Zero. Rysiek też nic, ale to nic. Niedźwiedź oczywiście, że nic, bo go i tak mam gdzieś. Lew też nic, ale gepard. Uwaga, przechodzimy już do innych zwierząt. Gepard. <gasps> Gepard ma najlepszą szybkość ataku. Wow, nie wiedziałam. Dziękuję za informację. Koń za chwilę. I, no ja wiem, że jestem w przemianie i nie wiecie, co to może być, ale no. Orzeł. Orzeł jest jedynym latającym, krywanym zwierzęciem. No tak, no jedynym. Nie, bo jest papuga, ale on jest jedynym krywanym. To tak, no. Dobra. Tutaj krokodyl porusza się bardzo szybko w wodzie. Wow. Nie spodziewałam się tego. A, i tygrys. Tygrys wygląda najlepiej. No nie wiem. Ja tam wolę wilki albo lisy, ale tygrys? Goryl! Najbardziej ludzkie zwierzę w grze. Wow. No i teraz koń. Koń jest jedynym roślinożernym, krywanym zwierzęciem. Takie już to w nawiasie. Już nie. Zamiast inaczej to dać, to musieli dać takie w nawiasie już nie. A to moja rodzinka. Wiecie co, ja bym już dawno miała 200, ale mi się nie chce. Wolę z innymi, bardziej przyjemnymi stworzeniami grać niż goryl. Ja wiem, że inni mają 200, ale mi się nie chce. To jest lenistwo. I no i tam, jak tam w Wild Passie idzie, nie jest źle, prawie skórka. Więc, a nagrywam to 5 listopada. I tak słucham se muzyki. Bo nagrywam, słucham, więc nie jest tak źle. Więc jeśli chcielibyście dodatkowo taki konkurs, oj, przepraszam. Jakbyście chcieli taki konkurs, to piszcie w komentarzach. To szczegóły będą niedługo. Pa!